Ja chcę nareszcie zacząć żyć pełną piersią z całych sił. Chcę być wolny i znać szczęścia smak. Co dzień, każda chwila zmienia mnie, a świat za mną tyle jest. Jestem sobą i jestem kimś. Ja wciąż mogę
Mm, tak. Ja się przebrałem za Jima Hawkinsa yy, i zaśpiewałem, żeby było jasne, zaśpiewałem yy, piosenkę z Planety Skarbów, takiego filmu animowanego. Bardzo, bardzo polecam, bardzo, mi się, bardzo go lubię. Ym, dziękuję za nominację, Stasiu. Yy, ja nominuję Sarę Habierę, Stasia Gozdalika, Krysię Sawicką, Szymona Srokę i Antka Ciszewskiego. No i oczywiście, nie zapominajmy, Jeremiego Dziedziejko. Mm, ja wiem, że pewnie część osób będzie miała wątpliwości i powie, że to wcale nie ja zaśpiewałem, tylko że to było z playbacku. No, trzeba przyznać, że to jest prawda, to nie ja zaśpiewałem, ale mam nadzieję, że, że to jest zrozumiałe, bo nie chciałem po prostu, żebyśmy cierpieli, słuchając tego, jak śpiewam, bo no bo to nie jest najlepszy pomysł. Yy, no, w każdym razie zachęcam do zrobienia. Możecie zrobić to też w taki sposób, jaki chcecie. Zróbcie. To fajne.